Tego bym rozliczał osła i tego tumana. Wiadomo, nikt nie jest bez wad.
Prawo i Sprawiedliwość powinna jego rozliczyć.
Zabrać im majątek.
1, 2, 3, 4, 5 i dziękuję.
Ja do tych ludzi czuję awersję, proszę pana.
No a prezes Kaczyński?
Nie mówię na ten temat.
Tu będzie tyle protestów, tyle strajków, że oni sobie no po prostu nie zdają sprawy.
Wszystkich ich posadzić i zabrać majątki. tak.
Czyli Jakby pani miała kogoś rozliczyć, to wszyscy za kraty, tak?
Tak.
Komisja do spraw Pegasusa, afery wizowej i wyborów kopertowych. Donald Tusk jeńców nie bierze.
Mam nadzieję, że złożenie wniosków o powołanie komisji śledczych być może otrzeźwi przynajmniej niektórych polityków PiS-u i będzie też również takim wielkim znakiem ostrzegawczym. Nie róbcie tego, bo przyjdzie tak czy inaczej już za chwilę osądzenie tego, co robicie i kara za to, co robicie.
Jak zapowiedział przyszły premier, pierwsza z tychże komisji, ta dotycząca wyborów kopertowych, miałaby zostać zawiązana już w przyszłym tygodniu. Sprawdźmy, czy Polacy oczekują takich rozliczeń, a jeśli tak, to kogo wzięliby na spytki? Donald Tusk zapowiedział rozliczenie.
A niech ich, a to niech chwałą Bogu, żeby rozliczył.
Żeby rozliczył? No to a to pan kogo by rozliczył z tych osób?
Żeby doliczył tą całą ferajnę.
Całą ferajnę?
Tego nie wiem, czy będą rozliczeni, ale tych lubię, tych nie cierpię.
Tego bym rozliczał osła i tego tumana. Tak, to wszystko.
Czyli oni najpierw sobą powinni się zająć, tak?
Tak jest.
Same pis...
Nie, Nie, no, tutaj nie tylko.
ja nie mogę patrzeć.
Donald Tusk zapowiedział, że będą 3 komisje śledcze, że będą rozliczenia. No i pytamy, czy to dobrze, że będą, czy nie? Co pani myśli na ten temat?
Myślę, że niedobrze.
Że niedobrze?
Nie.
A dlaczego?
A ja wiem, sama nie wiem.
Te dwie osoby, do których darzę sympatią, Giertycha nie bardzo, natomiast Tuska
No bo właśnie Tusk powiedział, że będą komisje do rozliczeń.
Tak. I bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No i właśnie pytamy, czy to dobrze, dobrze, tak?
Bardzo dobrze.
Kto to jest?
No Roman Giertych, no bo tak.
A Roman Giertych jest oskarżony o co? O wyłudzenie ilu milionów?
Najwięcej oni kradli, a ten to w ogóle szachraj, oszust.
Giertych, no bo on teraz ma być takim głównym do rozliczeń.
No ale nie wiem, jak on tu w ogóle dojechał do Polski z Włoch i że go nie aresztowali na granicy.
No bo no to widzi pan, no bo tak mówią, że Roman Giertych ma rozliczać tutaj.
A ma rozliczać?
No,
a jego kto rozliczy?
On miał po prostu zarzuty, no kurczę. No to...
Czyli pana zdaniem nie ma legitymacji, by w ogóle rozliczać, tak?
Absolutnie nie ma żadnej legitymacji.
Ale proszę pana, Rozliczenia to rozliczenia. Najfajniejszy jest ten Morawiecki.
Morawiecki, podoba się pani?
Tak. Znaczy jego rządy mi się podobają, a nie on.
Wszystkich ich posadzić i zabrać majątki.
Wszystkich.
Tak.
Czyli jakby pani miała kogoś rozliczyć, to wszyscy za kraty, tak?
Tak.
Za kratki to te pięć twarzy.
Wszyscy?
Wszyscy, jak jeden mąż.
Nikomu by pani nie odpuściła.
Nie.
No bo Donald
To są wszystko złodzieje, proszę pana.
Tak. Wszyscy ci się nadają. Przecież ten jak narozrabiał jeszcze, a teraz
Kamiński Mariusz.
Tak, a z Tomkiem, Tomka teraz robią z niego agent Tomek.
No agent Tomek, no tak.
A ten co wyprawiał z naszym tym, a ten co robił, niech odda nam za głosowanie Suski pieniądze, niech odda. A ten głupi nos mu już rośnie taki.
Jeśli Tusk dotrzyma słowa, to ja będę...
A myśli pani, że dotrzyma?
Myślę, że dotrzyma. To ja będę...
Nie dotrzyma.
Nie dotrzyma.
Nie dotrzyma, proszę pani.
Dotrzyma, dotrzyma.
Nie, Tusk nie dotrzymał nigdy i nie dotrzyma teraz. Tusk dotrzymuje słowa.
Już pani jest chyba też z tego.
Tylko Niemcom dotrzymuje słowa.
Tak.
Tak.
Niemcom.
Tylko Merkel dotrzymuje.
Kto pani chyba w kościele tak pani nagadali.
Nie, nie, ja osłucham i oglądam.
Na ambonie.
A niech Tusk powie, ile on nakradł.
Czyli powinien najpierw zacząć od siebie.
Tak jest, oczywiście.
No bo tutaj mówią tak, że Roman Giertych będzie takim, który będzie...
No, a Tusk to jest szwab i rosyjska. Już nie chcę się wyrazić.
No ale no to przyszły premier, tak.
Lepiej nie.
Lepiej nie.
Lepiej niech on nie wchodzi na premiera, bo będzie makabra.
Jak u Pinokia.
No a prezes Kaczyński?
Nie mówię na ten temat, na jego temat, bo on nie wie w ogóle, co to jest życie. On nie wie, co to jest życie. Bez kobiety, żyje z kotem i co?
No mówi, że kocha Polskę.
Tak, kocha Polskę, tak, tylko kota kocha i 80 radiowozów pod jego domem, bo się tak bał.
A no to właśnie, co się z Polską stanie, jak no Donald Tusk jednak przejmie tę władzę?
Po pierwsze zostaniemy chyba jakąś republiką Unii Europejskiej. Po drugie wszystkie nam zabierze świadczenia, czyli będzie Sodoma i Gomora. O.
Wiele ludzi pójdzie za nim. No nie wiem, chyba chcą doprowadzić. Tu będzie tyle protestów, tyle strajków, że oni sobie no po prostu nie zdają sprawy.
Niech się wreszcie zmieni w tej Polsce. To, co oni nas tak zadłużyli, to można, wie pan.
No ale to uważa pani, że powinno dojść do rozliczeń, bo o to pytamy.
Oczywiście, zabrać im majątek.
No tak, 1, 2, 3, 4, 5 i dziękuję, i resztę hak.
Niech w ogóle i oddają pieniądze żony, a nie obłowili się jak nie wiadomo kto.
Otóż to.
Tak się...
No bo oni mówią, że nic złego nie robili, że Polska była przez ostatnie 8 lat.
To nie, oni święci byli, z kościołem tylko, Rydzykowi dawali, dawali.
Są miłośnicy księdza Bonieckiego i Tischnera i miłośnicy księdza Rydzyka, o ile jest księdzem. I to oni wywodzą się jakby z tego samego katolickiego nurtu, tak? A jakże są inni?
Ile jeszcze teraz się jeszcze stołków, bo się przyspawali, trzymają i...
Dobrze pani mówi, jestem za.
Tak, i co jeszcze? I oni cały czas uważają, że wszystko będzie dobrze, bo nowe fundacje zakładają, takiemu Bąkiewiczowi dali, willę kupowali, albo Czarnkowi, nie chcę się wyrazić nieładnie, bo nie chcę zakląć. No.
Ta
Zbigniew Ziobro.
osoba rozwaliła nam wszystko. Wszystko wyciął w pień sądy sędziów, wyciął jak równo. Nie chcę się denerwować.
No nazwał ostatnio opozycję fujarami.
On pierwszy. No wie pan, chyba pomylił z własnym lustrem.
Czyli Mariusz Kamiński też powinien odpowiedzieć za Pegasusa.
Oj, pierwszym, <laughs> jako pierwszy. Jako na pierwszy Mariusz Kamiński, Wąsik, następny.
No a Zbigniew Ziobro ostatnio tak mówił, że liczę na was i czeka na Trybunał Stanu, tak mówił ironicznie.
Ale na mnie to niech on nie liczy.
Ziobro liczy na międzynarodowe żydowskie, a nie na Polaków. Przepraszam.
Facet otwarty, szczery do bólu.
Wiadomo, nikt nie jest bez wad. Nikt nie jest bez wad, to jest wiadomo, nie? Ale tych wad tu było mniej niż tu. Tu strasznie, strasznie. No takie bezrobocie, kurczę. Potem no ludzi zwalniali pstryknięciem ręki, no po prostu pstryknięciem palców, czy z FSO, czy tam likwidacja tych PGR-ów, tyle ludzi no, głodowało, głodowało.
Może będzie chciał naprawić swoje błędy.
Słyszeliście o tych słynnych zeszytach takich, nie?
No tak.
Najpierw niech się rozliczą ze swoich grzechów.
Najpierw niech spojrzą w lustro.
Tak jest.
Tuska trzeba wsadzić do więzienia za to, że sprzedaje Polskę.
No za to, że... No bo mówi właśnie, że komisję będzie zawiązywał Sejm.
Boże, co za bzdury pani opowiada.
Proszę pana, jest pan młodym człowiekiem. Chce pan żyć w Polsce, pracować w Polsce i być Polakiem?
Ale przecież my żyjemy w Polsce.
Proszę pana, to niech pan uważa to, co ktoś mówi inny, nie Tusk.
Wszyscy do rozliczenia finansowego.
Ja do tych ludzi czuję awersję, proszę pana.
Bo Jarosław Kaczyński kiedyś powiedział, że trochę się obawia Romana Giertycha, że będzie pałał właśnie żądzą zemsty.
Znaczy, niech pan Kaczyński nie mierzy wszystkich swoją, przepraszam za słowo, miarką. Niech nie mierzy wszystkich według siebie. Mam nadzieję, że pan Giertych będzie uczciwy w Zabrakło mi słowa. Kiedyś rządzili wspólnie. Mam nadzieję, że jest inaczej, rzetelnie.
Że rzetelnie podejdzie do sprawy.
Dziękuję.
A czy wy, szanowni internauci, uważacie, że do takowych rozliczeń rzeczywiście dojdzie? Czy waszym zdaniem Donald Tusk dopnie swego? Napiszcie w komentarzach. Jeśli materiał ten wam się spodobał, to dajcie lajka i kliknijcie subskrypcję, by nie przeoczyć nowych treści na kanale. Eryk Błaszak, goniec.pl.
A zresztą, bo jak ktoś to będzie widział, to powiedzą, że jestem podstawiony, a nie jestem podstawiony.